Bardzo dziękuję, szanowny panie marszałku, Wysoki Sejmie, państwo ministrowie. Na początek chciałbym się zwrócić do pana ministra Nowaka. Panie ministrze, w Polsce konstytucja nie uległa zmianie i to Sejm jest organem kontrolnym dla rządu, więc proszę z tej mównicy nie pouczać posłów, o czym mogą mówić, a o czym nie powinni mówić. Natomiast debatujemy dzisiaj nad kluczową i ważną sprawą, nie, jak mówiła pani minister, o pudełkach faktur. Dyskutujemy o korzystaniu ze środków budżetu unijnego na programy rozwojowe Polski w ostatnim roku obecnej perspektywy finansowej, w której mamy szansę otrzymać ponad 90 miliardów euro w Funduszu Spójności, w funduszach strukturalnych oraz na politykę rolną. Ale trzeba jasno przypomnieć, że jest to konsekwencja zakończonych 10 lat temu negocjacji członkowskich i traktatu wypracowanego przez rząd Sojuszu Lewicy Demokratycznej na czele z Leszkiem Millerem. Od początku 2007 roku mamy te środki. One są dostępne. Wy je dzisiaj wydajecie, ale taka jest kolej rzeczy. Dzisiaj wy odcinacie te kupony za te inwestycje i za środki, które my wynegocjowaliśmy. Ale debata dzisiejsza dotyczy przerwania finansowania projektów drogowych. Decyzja ta zapadła w grudniu 2012 roku. Rząd został poinformowany, ale próbował sprawę ukryć. Dowiedzieliśmy się o tym z ponadmiesięcznym opóźnieniem. Przy okazji dowiedzieliśmy się, że już kilka razy przerwano finansowanie, dwukrotnie. I raz oczywiście z powodu korupcji w administracji. Oczywiście łącznie są to dużo większe kwoty niż w ogóle otrzymuje wiele państw członkowskich, ale rząd mówi, że są to drobiazgi. Mówię tutaj o kwotach wstrzymanych i takie rzeczy mogą się zdarzać. Najpierw próbowaliście zataić sprawę, potem zlekceważyć albo zarzucić komisji działania bezprawne. Pani minister Bieńkowska udzielała wywiadów, mówiąc, cytuję: jedziemy z ministrem Nowakiem do Brukseli z listą przepisów prawnych, które mówią, że zablokowanie tych pieniędzy to działanie bezprawne. Dalej mówiła, że urzędnicy europejscy nie ponoszą odpowiedzialności za swoje błędne decyzje. Tylko dwa zdania cytatu pani minister i dużo zasadniczych, wręcz kompromitujących błędów. Indolencja połączona z arogancją, chciałoby się rzec. Obowiązkiem pani minister jest znać dokument z roku 2009, w którym jest definicja pojęć przerwania finansowania i zawieszenia finansowania. Przypominam, strona numer 15. Nie ma pojęcia zablokowania ani zamrożenia, których tak chętnie pani używa. Urzędnicy komisji mieli pełne Podstawy prawne, wręcz obowiązek reakcji na podstawie artykułu 91 w sekcji 6 rozporządzenia w sprawie Funduszu Rozwoju Regionalnego z dnia 11 lipca 2006. Nawet Danuta Hübner, była komisarz do spraw polityki regionalnej, obecnie eurodeputowana Platformy Obywatelskiej, stwierdza, cytuję: Komisja ma obowiązek przerywać płatności zawsze, kiedy ma najmniejsze podejrzenia, nawet jeżeli wyczyta coś w prasie. W latach 2010-2012 odbywały się audyty wielu projektów drogowych i regionalnych przez Dyrekcję Generalną do Spraw Polityki Regionalnej Komisji Europejskiej. Były adresowane zalecenia usprawnień, ale rząd nie zareagował stosownie. Sprawdziliśmy w Brukseli. Źródłem wiedzy Komisji były doniesienia prasowe o wszczęciu śledztwa. Reakcja o przerwaniu nastąpiła po doniesieniach prasowych o skierowaniu sprawy do sądu. Rzecznik Komisji potwierdziła, że skierowanie sprawy do sądu było sygnałem do zareagowania, nie wskutek informacji służb czy też Ministerstwa Rozwoju Regionalnego. Pan premier odgrzał pojęcie tarczy antykorupcyjnej. Jest to zasłona dymna, bo dopiero 1 lutego pani minister Bieńkowska oświadczyła, cytuję: opracujemy też podręcznik procedur antykorupcyjnych na przyszłość. No jak to się ma te słowa z faktami? Tymczasem mamy przerwane wypłaty funduszy Unii na współfinansowanie inwestycji realizowanych przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad w ramach programów operacyjnych Infrastruktura i Środowisko oraz Rozwój Polski Wschodniej. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, nie byłoby dzisiejszej debaty i wniosku o informację z realizacji środków unijnych na inwestycje infrastrukturalne, gdyby było wszystko dobrze w tej materii. Otóż dobrze nie jest. Pan minister i przedstawiciele koalicji twierdzą, jak to mają w zwyczaju, że nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Otóż Polacy, stało się i to bardzo dużo. Jeszcze w grudniu 2012 Komisja Europejska zawiesiła 3,5 miliarda złotych funduszy Unii Europejskiej na projekty drogowe zarządzane przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad w ramach tych dwóch programów. Chodzi w tym przypadku o trzy projekty: rozbudowę drogi ekspresowej Jeżewo-Białystok, przystosowanie do parametrów drogi ekspresowej drogi krajowej nr 8 na odcinku Piotrków Trybunalski Rawa Mazowiecka oraz budowę autostrady A4 Radymno-Korczowa. Ponadto zawieszone zostały dwie wnioskowane płatności na łączną kwotę 67 milionów euro w ramach programu Rozwój Polski Wschodniej. No nie wiem, czy nic się nie stało.
Dla przedstawicieli rządu przedstawione zawieszenia to oczywiście nic, ale już dla europejskich mediów to nie taka błahostka. Informując o podejrzeniach o zmowę cenową przy przetargach drogowych w Polsce, brytyjski dziennik Daily Telegraph nazywa, cytuję, ten proceder największym skandalem z unijnymi środkami. Czy to jest nic? A więc wcale nie jest tak kolorowe, jak słyszymy od ministrów tego rządu. Jak już była mowa, chodzi o akt oskarżenia dla 11 osób. Chodzi o kierujących firmami budowlanymi, którzy ustalali ze sobą, kto ma wygrać przetargi na inwestycje drogowe, ale co najważniejsze, to to, że wśród oskarżonych jest też były dyrektor Warszawskiego Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Nie pracuje już, ale wiedzę posiadał i zdaniem prokuratury mógł ją przekazywać. Temuż oto byłemu dyrektorowi zarzucono przyjęcie korzyści majątkowej w zamian za informowanie o planach inwestycyjnych. To nie jest znowu takie małe nic. Tutaj nasuwa się pytanie, kto za to odpowiada. Czy za to odpowiadają te firmy, czy Komisja Europejska, czy może Polacy? No, za to odpowiada rząd premiera Donalda Tuska i ministrowie odpowiednich resortów. Z ust premiera słyszymy, że cała sprawa to sukces Polski, bo pokazała skuteczność naszej tarczy antykorupcyjnej, a także naszych służb. No więc, Wysoka Izbo, ja chciałbym, abyśmy takich sukcesów mieli w Polsce jak najmniej. Według Sojuszu Lewicy Demokratycznej winę za fakt tych zawieszeń środków Unii Europejskiej ponosi ten rząd i podległa mu Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Już w poprzedniej kadencji głośno mówiliśmy, że w Generalnej Dyrekcji bardzo źle się dzieje i że brakuje tam właściwego nadzoru. No ale wtedy nikt nas nie słuchał, a wręcz mówiono nam, abyśmy nie przeszkadzali. No i co mamy dzisiaj, mówię to ze smutkiem, wyszło na nasze. Aby ukazać bałagan panujący w Generalnej Dyrekcji, wystarczy spojrzeć na perturbacje związane z obsadą stanowiska dyrektora tej ważnej instytucji. Wysoka Izbo, jak dobrze i skutecznie funkcjonować ma instytucja, która od kilku lat nie ma swojego dyrektora. A Lech Witecki jest tylko pełniącym obowiązki dyrektora. Ponadto pan Witecki, przychodząc do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad 12 maja 2008, to już za rządów Platformy Obywatelskiej, nie miał żadnego doświadczenia w pracy przy inwestycjach drogowych. W swojej zawodowej karierze nigdy nie zajmował się budową dróg krajowych, autostrad. Kolejny fachowiec. Od tamtego czasu trzykrotnie startował w konkursie na dyrektora i trzykrotnie nie spełniał kryteriów konkursowych, ale nadal jest pełniącym obowiązki. No, gdzie tu jest logika?
Jak skutecznie nadzorować olbrzymie i ważne instytucje, skoro w samej instytucji do tego powołanej panuje chaos i bałagan? Czy ten bałagan to te standardy, o których tak wiele słyszeliśmy w kampaniach wyborczych od Platformy Obywatelskiej? Czy to, co się dzieje z wykorzystywaniem środków unijnych, to ten profesjonalizm i skuteczność? Jeżeli tak, to oznacza, że w tych urzędach pracują nieudolni ludzie. Co to za rząd, który na siłę próbuje od swoich obywateli, od Polek i od Polaków wyciągnąć 1,5 miliarda złotych, budując kolejne fotoradary i łupiąc polskich kierowców, podczas gdy Komisja Europejska w związku z zaniechaniami rządu zawiesza kwotę ponad dwukrotnie wyższą. A minister mówi, że nic się nie stało, jest super. No, tak wygląda rzeczywistość. Lecz początku zamieszania przy realizacji inwestycji drogowych przez obecną ekipę należy szukać dużo wcześniej, już na etapie ogłaszania przetargów. W ogłaszanych przez siebie przetargach Generalna Dyrekcja jako główny element przetargu obierała cenę, nie patrząc na inne elementy przetargowe. No i stąd ten bałagan. W innych krajach jest inaczej. Tam element ceny jest jednym z wielu elementów. Na przykład w Niemczech element ceny stanowi około 30% procedury przetargowej. Bierze się pod uwagę inne elementy. W Polsce cena. No i mieliśmy Chińczyków. Teraz przejdźmy do kolei, bo tutaj też same sukcesy. Otóż przypomnijmy sobie te setki billboardów, budujmy drogi, budujmy perony, budujmy koleje. I co jest tak samo jak w innych obszarach, a więc tragicznie. Znowu obietnice. Otóż w obszarze wydatkowania środków unijnych na kolej też nie jest dobrze. Grozi nam, że jest zagrożone około 8 miliardów. Około 8 miliardów Polska będzie musiała zwrócić, gdyż rząd nie radzi sobie z ich wydatkowaniem. Czy Polska to aż tak bogaty kraj, że stać nas na zwracanie lekką ręką tak potężnych środków? Kto odpowie za to kolejne zaniechanie, które nie będą kosztować konkretnie ministra Nowaka, ale wszystkich obywateli Rzeczpospolitej? Ale pani minister Bieńkowska chwali się, że zakontraktowane jest już około 50% środków i z dumą dodaje, że jest to znacznie więcej niż 2 lata wcześniej, gdzie było zakontraktowane tylko 20% i widzi tutaj ogromny postęp. Jednak samo zakontraktowanie, pani minister, nie przesądza o otrzymaniu tychże środków, bo o otrzymaniu tych środków decyduje po pierwsze to, aby do końca 2013 rozstrzygnąć przetargi i wyłonić wykonawców, a po drugie, aby zakończyć inwestycje do 2015 roku. To decyduje, czy otrzymamy te środki. Ale z dalszej części tej pani wypowiedzi wynika, że już szuka pani koła ratunkowego w postaci możliwości przesunięcia niewykorzystanych środków na inne cele I dodaje pani, że jest to ogromnie prawdopodobne. Ale tutaj, pani minister, przypominam, polski rząd już raz przesunął 1 200 mln na inwestycje drogowe i co? I zakwestionowała to Komisja Europejska. Już kończę, panie marszałku. Przypominam sobie, kiedy ministrem został minister Nowak. Miało być nowe otwarcie, nowe standardy. Najpierw gospodarskie wizyty na realizowanych inwestycjach, spotkania, które miały ukazać obraz dobrego gospodarza i odpowiedniego człowieka na odpowiednim miejscu. No ale później była już tylko platformiana rzeczywistość, więc kolejne upadki firm i konsorcjów realizujących poszczególne inwestycje. A co za tym idzie, tysiące dramatów, ogromnych dramatów drobnych podwykonawców. Kiedy już wydawało się, że te trudności mamy za sobą, pojawiły się kolejne, a więc nieudolność w wykorzystaniu przyznanych nam środków z Unii Europejskiej. A wracając do kolei, koleje jak źle jeździły, tak źle jeżdżą, o czym mówił poseł Radzki z koalicyjnego PSL-u, że dalej jeżdżą 40 na godzinę. A więc często pan mówi, panie ministrze, że żaden rząd w historii Rzeczpospolitej nie wykorzystał na inwestycje infrastrukturalne tak dużych środków, tylko żaden rząd w historii Rzeczpospolitej tak ogromnych środków przez swoje zaniechania nie stracił dla Rzeczpospolitej. W tym jesteście mistrzami, jesteście mistrzami zaniechań i nieudolności. Klub SLD będzie głosował za odrzuceniem informacji. Dziękuję.